To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Tosia!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Hej, Tymek!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
To my! Tosia i Tymek! <laughs> Nasi rodzice wychodzą dziś wieczorem.
Chodźcie! Nowa opiekunka.
Dokąd idziesz, mamusiu?
Do restauracji, Tosiu.
Proszę, mogę też iść? Założę moją ulubioną sukienkę.
Nie dzisiaj, słonko. Przecież dzisiaj wasza wyjątkowa noc, pamiętasz?
No tak, zamieniamy się dzisiaj z Tymkiem łóżkami. Tymek po raz pierwszy będzie spał na górze, a ja na dole. Mamusiu, tatusiu, spójrzcie! Śpię dzisiaj na dole.
To pewnie wasza opiekunka.
Ja otworzę. Tymek! To nasza opiekunka!
Ostrożnie, Tosiu.
Będę przed drzwiami szybciej!
Kto to może być? Dobry wieczór.
Dobry
Cześć!
Dobry wieczór.
wieczór!
Cześć, Dario. Wchodźcie proszę.
Cześć, Tosiu. Cześć, Tymku.
Dobry wieczór panu.
Dobry wieczór.
Trzymaj, Daria, nie zapomnij swoich rzeczy.
O, dziękuję, zapomniałabym.
Pan Filipiak jest naszym sąsiadem.
Jak się pan miewa?
Jego wnuczka Daria opiekuje się nami dziś po raz
Wszystko w porządku.
O, jaka jesteś
pierwszy.
Czy mogę wziąć od pani sweter?
miła. Bardzo proszę, dziękuję.
Ja to zrobię.
Fantastycznie, dzięki.
Lubi się pani opiekować dziećmi?
O, bardzo lubię, kochani.
Daria już wcześniej opiekowała się dziećmi, więc dobrze się wami zajmie. <laughs> Dziękuję, że nam dzisiaj pomagasz.
Nie ma za co.
Dobry wieczór panu.
Dobry wieczór, kochana.
Mhm.
Dobra, ja zmykam. Do zobaczenia, wnusiu.
Pa, dziadku.
Pa!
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 Pa, pa.
Pa!
Nie chcę iść spać, dopóki nie wrócisz, mamusiu.
Och, Tosiu, proszę, połóż się ładnie tak jak zawsze, dobrze?
Jak wrócisz, mamusiu, to przyjdziesz zobaczyć, jak śpimy na nowych miejscach?
Oczywiście, że przyjdę, Tymku. Dario, bliźnięta zamieniają się dzisiaj miejscami w łóżku.
Super!
Ja śpię na górze!
A ja zamawiam dół!
Wow!
Bądźcie grzeczni, kochani. Masz mój numer w razie czego.
Tak, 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 poradzimy sobie. Dobrej zabawy.
No dobrze, do zobaczenia.
Dobranoc.
Bądźcie grzeczni.
Dobranoc.
Ja nie zasnę, dopóki nie wrócisz, mamusiu!
Dobranoc! Ja dziś śpię na górze!
Dobrze.
Pa! Podobają mi się pani kapcie.
O, dziękuję.
<laughs> Są śmieszne.
<laughs> To są moje ulubione, spójrzcie. <laughs> No dobrze, czas do łóżek.
O, ale zawsze przed snem pijemy mleczko.
O. Jemy ciasteczko!
O, no dobrze. Chodźcie, pomożecie mi znaleźć mleko i ciasteczka.
Tędy!
Mm.
Mleko jest w lodówce! Pani Daria jest bardzo miła.
Pozwoliła Tosi ponosić swoje śmieszne kapcie.
Czas do łóżek, ktoś tu chyba jest zmęczony.
Jeszcze nie! Mamusia czasami pozwala nam pograć na komputerze, zanim się położymy.
Naprawdę? Nie powinnam chyba włączać komputera, ale powinnam mieć w torebce tablet. Zerknę.
Tosiu, ja chcę niedługo iść do łóżka. Chcę spać na górze.
Wiem, ale ja nie chcę zasnąć, dopóki nie wrócą rodzice.
Uff, no dobra. Czy pani tablet ma gry?
Tak, mam w nim gry i bajki. Czasami odrabiam na nim pracę domową z francuskiego.
Z francuskiego?
Francuski to taki język, którym mówi się w kraju o nazwie Francja. Francuzi mówią bonjour, kiedy chcą się przywitać, i bonne nuit, kiedy mówią dobranoc. Do łóżek, śpioszki. Chodźcie. Bonne nuit. <laughs>
Bonjour!
Bonne nuit.
Bonui.
Chyba nie dam rady wyjść po schodach w tych kapciach.
Ojejku.
Myliśmy ząbki.
Dopóki pani Daria nie powiedziała stop.
I stop! Wypłuczcie buźki. No i już, weźcie dużo wody. Brawo. Brawo, Tymku. <laughs>
Wleciało mi do nosa.
Ojej.
O, ups, trochę się oblałem.
O, o. O, o, twoja piżama jest mokra.
O. <laughs> Potrzebujesz suchej piżamki, Tymku.
Mhm.
Chodź, znajdziemy ci coś.
Chyba jest w szafie.
Pani Daria nie mogła znaleźć żadnej mojej piżamy.
Dlatego Tymek założył dzisiaj moją górę od piżamy.
No dobra. Kto będzie w łóżku? Szybciej.
Ja, ja, ja!
Ja! E,
No już, no dalej, Tymku.
e, wygrałem!
Ja wygrałam!
Myślę, że mamy remis.
Ale fajnie tu na górze.
Na dole też. Poczyta nam coś pani?
<laughs> Z chęcią. Mam świetną bajkę na tablecie. Gotowi? Posłuchajcie.
Dawno, dawno temu była sobie księżniczka. Mieszkała ze swoją mamusią królową, tatusiem królem i wieloma, wieloma zwierzątkami. Książę i księżniczka pobrali się
I żyli długo i szczęśliwie.
i żyli długo i szczęśliwie. Bonne nuit, Tosiu i Tymku. Pamiętajcie, to jest dobranoc po francusku.
Bonne nuit, pani Dario.
Bonne nuit, Tosiu.
Czy może pani zostawić zapalone światło?
Oczywiście, że mogę, Tymku. Bonne nuit.
Dziękuję.
Śpijcie dobrze.
Tymek, śpisz już?
Nie. A ty?
Też nie. Czekam na mamusię.
Myślisz, że rodzice wracają już do domu?
Pobudka, śpiochy.
Rano.
Pobudka, Tosiu.
Mamusia pomyliła mnie z Tosią. Nie jestem Tosia, jestem Tymek.
O!
Zamieniliśmy się łóżkami. Ja teraz śpię na górze.
Dlaczego masz na sobie górę od piżamy Tosi?
O, pani Daria nie mogła znaleźć mojej. Moja się zamoczyła.
Dzień dobry, mamusiu.
Cześć. Podoba wam się ta zamiana?
Tak.
Tak.
<laughs>
Bonjour, mamusiu.
O!
Bonjour, mamusiu.
Bonjour! Teraz mówicie po francusku, tak? <laughs>
Bonjour znaczy dzień dobry. Pani Daria nas nauczyła.
O!
Czy pani Daria może się nami opiekować, mamusiu?
Wtedy mamusia powiedziała: Tak, Daria z chęcią się wami zajmie, kiedy tylko będziecie chcieli.
Jest bardzo miła. Opowiedziała nam bajkę. Chęcią się wami zajmie, kiedy tylko będziecie chcieli.
Tak, Daria powiedziała, że chętnie się wami zajmie, kiedy tylko będziecie chcieli, kochani. <laughs> Pora się ubrać.
Hurra! I to, powiedziała mamusia, byłoby na tyle.
I to, powiedziała mamusia, byłoby na tyle.
Ubieramy to?
Mi się podoba to.
Może nie, może to. Może to.
Tak, tak!
O ta!
Weź ten.
Cześć!
Cześć!
Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy! Dzisiaj zamieniliśmy się z Tosią łóżkami. Pamiętacie, kto spał na górze? Czy to była Tosia?
Czy może Tymek? Odpowiedź jest za tą chmurką.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to Tymek. Zobaczcie. Tymek, śpisz już?
Nie. A ty?
Też nie. Czekam na mamusię.
Myślisz, że rodzice wracają już do domu?
Pobudka, śpiochy.
Rano.
Pobudka, Tosiu.
Mamusia pomyliła mnie z Tosią. Nie jestem Tosia, jestem Tymek.
O!
Zamieniliśmy się łóżkami. Ja teraz śpię na górze.
Świetna gra!
Było fantastycznie.
Do zobaczenia! Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.
E H X.